Czołem typerzy! Największe kluby w Europie zakończyły już swój sezon, jednak my cały czas szukamy ciekawych typów i postaramy się znaleźć je w niższych ligach w Polsce. Tradycyjnie mamy dla Was sześć luźnych propozycji. Zapoznajcie się z naszą krótką analizą i zdecydujcie, czy udało nam się Was przekonać. Jeśli uważacie inaczej, to po prostu zgarnijcie bonus za rejestrację w Fortunie i obstawcie te mecze po swojemu. Przed omówieniem weekendowych typów przypominamy Wam o partnerze naszej serii, czyli Fortunie. Rejestrując się z naszych linków zgarniecie bardzo atrakcyjne bonusy na start. dwieście dziesięć złotych zakładu bez ryzyka, czyli o dziesięć złotych więcej niż w większości ofert, dwadzieścia złotych freebetu, a także do dwóch tysięcy złotych bonusu od pierwszej wpłaty. Przyznajcie, że są to bardzo atrakcyjne warunki, dlatego myślimy, że z myślą o nich warto założyć w Fortunie swoje konta gracza. Link do rejestracji oraz kod promocyjny zapewniający bonusy na start znajdziecie w opisie filmu, a sam kod wraz z bonusami widzicie tutaj. Na początek sprawdzamy, co w ten weekend dzieje się w Fortunie pierwszej lidze i trzy nasze propozycje to mecze w Kielcach, Olsztynie i Nowym Sączu. Korona w ostatnich kolejkach radziła sobie dobrze, bo najpierw wygrała u siebie z G K S-em Bełchatów, a później dwa razy pechowo straciła prowadzenie i ostatecznie zremisowała z Resovią i Arką. Zwłaszcza po tym drugim meczu Kielczanie muszą czuć niedosyt, bo do siedemdziesiątej trzeciej minuty prowadzili z kandydatem do awansu już trzy zero i ostatecznie zremisowali trzy trzy. Widzew jest z kolei w mocnym dołku, bo w ostatnich dziesięciu meczach wygrał tylko jeden raz. Według nas więcej szans ma tutaj Korona, która wiosną u siebie poległa tylko z L K S-em i albo wygrywa, albo remisuje. Dlatego nasza pierwsza propozycja to jeden iks w piątkowym meczu w Kielcach. Drugi typ to sobotni mecz Stomilu z walczącą o baraże Miedzią Legnica. Goście muszą koniecznie wygrać, jeśli chcą dalej marzyć o awansie. Z kolei Stomil nie musi już nic, bo utrzymanie ma w kieszeni. Miedź ostatnio gra w kratkę, bo raz wygrywa, a raz przegrywa. Jednak na wyjazdach punktuje dobrze i przed porażką w Opolu odniosła trzy kolejne zwycięstwa. Wysokie zwycięstwo z silnym L K S-em może podziałać mobilizująco na zespół z Legnicy, dlatego w tym zestawieniu typujemy dwójkę. Ostatni typ z pierwszej ligi to niedzielny mecz Sandecji z Puszczą Niepołomice, która w ostatnich meczach wystawiała do gry sporo młodych zawodników i poniosła już siedem kolejnych porażek. Sandecja po kapitalnej serii lekko się zacięła, bo nie wygrała żadnego z czterech ostatnich spotkań. Jednak w meczach u siebie wiosną nadal jest niepokonana i wygrała sześć z ośmiu meczów. W ostatniej kolejce gospodarze pechowo zremisowali w Jastrzębiu, bo prowadząc jeden zero zmarnowali dwa rzuty karne. Jednak czujemy, że tym razem wygrają oni z Puszczą, która najwidoczniej ten sezon już odpuściła. Dwie kolejne propozycje to mecz drugiej ligi, gdzie wciąż trwa zażarta walka zarówno o awans, jak i o utrzymanie. Pierwszy mecz, który bierzemy pod lupę, to starcie dwóch Beniaminków, czyli Hutnika Kraków i Sokoła Ostróda. Gospodarze wiosną grają naprawdę świetnie, czego najświeższym dowodem jest wyjazdowa wygrana z aspirującą do awansu Stalą Rzeszów. dziesięć ostatnich meczów Krakowian to sześć zwycięstw, trzy remisy i tylko jedna porażka. Bilans ten wygląda znacznie lepiej niż ostatnie wyniki Sokoła. Ostródzianie nie wygrali od sześciu meczów, w których aż pięć razy przegrywali, z kolei dziesięć ostatnich spotkań to tylko dwie wygrane i jeden remis. Widać, że klub z Warmii i Mazur jest w mocnym kryzysie.
Daleki wyjazd do Krakowa nie będzie łatwą misją, dlatego według nas lepszy w tym pojedynku będzie Hutnik. Drugi nasz typ to jedynka w meczu w Polkowicach. Górnik jest już pewny bezpośredniego awansu, jednak na pewno nie odpuści i nie zechce zepsuć sobie bilansu trzynastu kolejnych meczów bez porażki w ostatnim meczu sezonu przed swoimi kibicami. Bytovia jest ostatnia w tabeli i tylko cud może uratować ją przed spadkiem, a właśnie za coś takiego uznać można komplet punktów na terenie lidera. Goście nie wygrali od dwunastu spotkań, w trakcie których aż dziewięć razy przegrali. Dlatego ciężko uwierzyć, że nagle mieliby przełamać się w meczu z Górnikiem, który ostatnio jest u siebie bardzo skuteczny. Po szósty typ schodzimy do trzeciej ligi, a konkretnie do pierwszej grupy i zespołów czołowej ósemki. Pogoń Grodzisk Mazowiecki przegrała dwa ostatnie mecze i jej przewaga nad drugim Świtem mocno stopniała. Dlatego faworyt do awansu musi obudzić się i wygrać, aby nie skomplikować sobie sprawy na ostatniej prostej. Unia wydaje się być dobrym rywalem na przełamanie. Gra już o nic, rzadko remisuje, wygrała tylko jeden z pięciu ostatnich meczów. A do tego wiadomo, że jej trener odejdzie po sezonie do innego klubu. Wiosną na wyjeździe Pogoń przegrała tylko raz w ostatniej kolejce, a oprócz tego wygrała pięć z sześciu meczów, dlatego według nas może wejść tu wygrana gości, dla których ten mecz będzie bardzo ważny. Po naszych typach czas na niespodziankę. Pewniaczki i M V P Magazyn łączą siły. Miło nam poinformować o nawiązaniu współpracy z największym magazynem koszykarskim w Polsce. Dziś naszym gościem będzie Michał Kajzerek, redaktor M V P, który opowie o najbliższych meczach w najlepszej koszykarskiej lidze świata, czyli N B A.
Cześć, z tej strony Michał Kajzerek z M V P Magazynu. Skoro nawiązaliśmy współpracę z pewniaczkami, to będziemy także obecni na ich kanale YouTube, dlatego zachęcam, by śledzić, bo rozmawiamy o najlepszej lidze świata, czyli o N B A. A w niej trwają aktualnie play-offy, czyli ki-, to, co kibice kochają w koszykówce zdecydowanie najbardziej. Co przed nami? Przed nami rywalizacja o mistrzostwa N B A oczywiście i jednym z głównych kandydatów do zwycięstwa są Milwaukee Bucks. Drużyna z Wisconsin w pierwszej rundzie pokonała po czterech meczach Miami Heat. Wszyscy spodziewali się siedmiomeczowego boju, rewanżu za, y, zeszłoroczne playoffy, gdy w bańce Miami Heat pokonali Milwaukee Bucks. Tymczasem emocji dostarczył nam tylko mecz numer jeden, w którym Bucks po dogrywce i zwycięskim rzucie Khrisa Middletona pokonali Heat i wyszli na prowadzenie, na prowadzenie jeden zero. Każdy kolejny mecz był dla Bucks tylko i wyłącznie formalnością. Zaprezentowali bardzo solidny atak, bardzo szczelną defensywę i bez cienia wątpliwości urośli do jednego z głównych kandydatów, y, na zwycięstwo i podniesienie pod koniec sezonu trofeum Larry'ego O'Briena. By jednak podnieść trofeum, muszą wygrać wschodnią konferencję. Aby wygrać wschodnią konferencję, muszą pokonać w drugiej rundzie playoffów Brooklyn Nets, czyli drużynę, która od początku sezonu była nastawiona na walkę o mistrzostwo. Mają w swoim składzie, y, ofensywne trio James Harden, Kevin Durant, Kyrie Irving, niezwykle mocne. Czy Bucks będą w stanie im się przeciwstawić? Tak, jeśli zagrają dobrą defensywę. Myślę, że to właśnie obrona będzie, y, główną zaletą drużyny z Milwaukee w starciu z Brooklyn Nets. Wszystko zapowiada fantastyczne starcie, tym bardziej, że Giannis Antetokounmpo, czyli dwukrotny zwycięzca wyróżnienia M V P sezonu regularnego, będzie chciał udowodnić, że jest w stanie wziąć Bucks na własne barki i jest w stanie poprowadzić tą drużynę do mistrzostwa N B A. Mistrzostwa cały czas mu brakuje, e, i z tego będzie rozliczany.
Tymczasem w zachodniej konferencji cały czas trwa seria pomiędzy Dallas Mavericks i Los Angeles Clippers. Dallas Mavericks wygrali mecz numer pięć i prowadzą w serii trzy dwa. To oznacza, że brakuje im już tylko jednego zwycięstwa do tego, by awansować do półfinałów. Byłby to pierwszy awans w playoffach drużyny z Dallas od dwa tysiące jedenastego roku, gdy Dirk Nowitzki poprowadził ich do mistrzostwa N B A. Luka Doncic w ostatnim meczu czterdzieści dwa punkty, czternaście asyst, osiem zbiórek. I teraz wraca do domu, wraca do domu, by zamknąć serię. Los Angeles, Los Angeles Clippers z Kawhim Leonardem i Paulem George'em na pewno łatwo się nie poddadzą. Czeka nas fantastyczne widowisko. Czy będzie mecz numer siedem? Niewykluczone, że nie, bo Dallas są w gazie i będą chcieli zamknąć serię w sześciu meczach. Poznaliśmy także kolejną parę półfinałów wschodniej konferencji. Atlanta Hawks w pięciu meczach pokonała New York Knicks, natomiast Philadelphia seventy-sixers w pięciu meczach pokonała Washington Wizards. Te drużyny stworzą parę w półfinałach wschodniej konferencji. Wszystko zapowiada naprawdę emocjonujące starcie. Kluczowy wpływ na serię na pewno będzie miał fakt, że kontuzji doznał Joel Embiid, lider drużyny z Filadelfii. Prawdopodobnie zagra w meczu numer jeden przeciwko Hawks i niewykluczone, że to Hawks urosną do roli faworyta w zwycięstwie w tym meczu. Musimy pamiętać o, o tym, że w fantastycznej formie jest Trae Young, lider młody i ambitny, rozgrywający Hawks, który ma za sobą fantastyczną serię z Knicks. Może stworzyć przewagę dla Hawks i może w konsekwencji zdecydować o tym, że Hawks sprawią niespodziankę, wygrywając jeden czy nawet dwa pierwsze mecze z Sixers, z osłabionymi Sixers. Kiedy do gry wróci Joel Embiid? Bardzo trudno powiedzieć. Sztab medyczny Sixers nie gwarantuje niczego na ten moment, yy, więc zwycięstwo Hawks, a nawet zwycięstwa Hawks w tej serii nie powinny być dużą niespodzianką. Czy wygrają serię? Byłaby to bez wątpienia rewelacja playoffów. To nasz pierwszy raz na YouTubie Pewniaczków. M V P magazyn na pewno będzie pojawiać się częściej, będzie starać się opowiadać wam, wam o N B A i o tym, co, co słychać w playoffach i dokąd one zmierzają. Śledźcie YouTube Pewniaczki, postaramy się dostarczać Wam ciekawych treści. Dziękuję i do zobaczenia.
Pora na tradycyjny konkurs z Fortuną, w którym jak zawsze do wygrania mamy dla Was do ładowania po pięćdziesiąt złotych na grę. W tym tygodniu czeka na Was bardzo ciekawy mecz w Gdyni, o którym nie wspominaliśmy w naszych typach. Dlatego Waszym zadaniem jest wskazać dokładny wynik meczu Arka Gdynia Radomiak Radom. Freebety zgarnie trójka typerów, która wskaże poprawny wynik i będzie najszybsza. Pamiętajcie tylko, że aby wziąć udział w zabawie, trzeba mieć aktywne konto w Fortunie. Założycie je korzystając z naszego kodu PEWNIACZEKVIP lub klikając link w opisie filmu. Z naszej strony to już wszystko. Mimo że najlepsze kluby już nie grają, to emocji w walce o awans i utrzymanie w niższych ligach na pewno nie zabraknie. Pamiętajcie, że na naszej grupie na Facebooku możecie podzielić się swoimi propozycjami. Codziennie znajdziecie tam nowe analizy i prognozy. Link do grupy umieściliśmy w opisie tego filmu. Na dziś to już wszystko. Dziękujemy, że wytrwaliście z nami do końca. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Aby to zrobić, wystarczy kliknąć tutaj. Widzimy się za tydzień. Cześć!